Na klubowy jubileusz i powitanie nowego roku jak zwykle przybyło wielu gości. Ze świeżo pasowanym bobrem popędziliśmy czym prędzej w góry, po raz kolejny próbując zdobyć studnię Brezno pod Welbą. Zasypane śniegiem Alpy Julijskie pozwoliły dotrzeć do otworu jaskini jedynie na nartach. Studnia znów nie puściła. Korek lodowy skutecznie zablokował akcję na minus czterysta.
Co spotkałeś tam na dole?
Kupa lodu. Trzy śnieżne.
Czyli kolejny raz wielka śnieżna lodowa kupa.
Prościutko.
Ech, zdarza się. Nawet najlepszym.
Jakby się udało zrobić, to byłoby kurde takie fajne zakończenie, bo raz, że studnia, chłopaki by mieli osiem zrobione, cały projekt zakończony i taką można by zrobić dedykację dla Dziuśka, nie?
Cały świat.
Byłoby fajnie. Szkoda.
Opuszczamy dom Petra Skalara i po śnieżnej rozgrzewce wracamy do kraju, na wspinaczkę w lodowych Karkonoszach i w jaskinie tatrzańskie, na obóz klubowy.
U Kowola kuźnia murowano, u Kowola kuźnia murowano. Kuźnicka, Kuźnicka, za Kuźnicką stoi Kuźnicka.
Zasileni wałbrzyską energią przy rozświetlonej lampkami okolicy jaskini imieninowej, udaliśmy się na coroczny, dziewiąty już, biwak zimowy. Nie brakło atrakcji kulinarnych, muzycznych, towarzyskich i odnowy biologicznej. All inclusive. Rankiem prezes dokonał pierwszego narciarskiego trawersu jaskini Dziura w Brzezinach. Co niektórzy woleli posiedzieć przy kominku w naszej dziuśkowej chacie.
Tymczasem nieustająca, piękna i dość ostra zima wzbudziła w nas chęć zgłębienia doznań i skierowała w najdłuższe pasmo górskie świata. Na równiku rzeczywiście udaje się postawić jajko czubkiem do góry. Indianie to najwyraźniej nasi ulubieńcy. Z nieskrywaną wzajemnością. W Ekwadorze weszliśmy na kilka sporych wulkanów, przy okazji inhalując wszechobecny siarkowodór. Tamże tubylcy hodują oryginalne bydło wełniste. Peruwiańskie klimaty zachwycają różnorodnością, od lodowców po tropiki.
Le hago descuento, no, no, no que repito, no. ¿Cuánto me da usted? Para hacer la primera vista le di más barato que lo que usted imagina.
A jednak zwątpił. Gringo.
¿Cuánto?
Po andyjskiej aklimatyzacji zaaplikowaliśmy sobie sporą dawkę adrenaliny
I wish I was a hunter in search of different food.
na wspinie w saksońskiej piaskownicy.
Comes to rest. I wish I was a stranger who wanders down the sky. I wish I was a starship in silence flying by. I wish I was a princess with
Rosnący poziom wyszkolenia zawodników startujących w rywalizacji nie tylko o złoty karabinek potwierdziła szesnasta już edycja Speleomistrzostw w Wojcieszowie. Frekwencja dopisuje, nie brakuje zwłaszcza tych najmłodszych.
Łukasz Wójtowicz, Speleoklub Bobry Żagań. Bartłomiej Jaroszek, Stowarzyszenie Ochrony Jaskiń Malinka z Wisły. Izabela Włosek ze Speleoklubu Dąbrowa Górnicza.
Vous plantez Windows.
Na inaugurację lata spora grupa bobrów i sympatyków zaliczyła szczyt Mont Blanc dwoma różnymi drogami.
Allez, ouais, come on, crachons le système, ouais. La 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 la, ça a planté, ça a planté. La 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 la, tout le système est planté.
Savez-vous planter Windows à la mode, à la mode? Savez-vous planter Windows à la mode de Bido?
Nie wiadomo na pewno, czy to bliskość bieguna magnetycznego, czy też niesamowite krajobrazy przyciągają w to miejsce wielu podróżników.
Wystarczy zabrać ze sobą niewielki namiot i worek dobrych chęci, a nieskażona wspaniała przyroda otworzy się nam w całej swojej krasie. Ponieważ cywilizacja dociera wszędzie, a nasi rodacy polonizują co i gdzie tylko mogą, miejscowe piękności ochoczo poznają ciekawych orientalnych przybyszów, dając się zaprosić na obiad, tudzież kąpiel w aromatycznych basenach Islandii. I jeszcze zimne piwko, gul-gul z sercem bobra i głową pełną szalonych pomysłów. Tennengebirge. Tutaj od ośmiu lat puszcza w jaskini Jack Daniels, otwierając wielkie możliwości i przydając nam mnóstwo pracy na przyszłość. W tym roku długość jaskini przekroczyła sześć kilometrów i końca nie widać. W Kaninie powtórka z zimy. Po raz pierwszy o tej porze roku ruszyliśmy do studni Brezno pod Welbą w nadziei pokonania lodowego korka na głębokości około czterystu metrów.
Jedziemy. Jesteśmy na wywrotówce jakieś osiemdziesiąt metrów chyba. Dojechałem. Jestem teraz w korku. Stare liny zatopione w lodzie. Parę lat temu przypinaliśmy się do nich. Tu wszędzie wobec, przez te najbliższe do tej jaskini nie wchodzę. Dziękuję.
Niektórzy upodobali hiszpański Picos z wrocławskimi kolegami, gdzie mimo górskich niebezpieczeństw chęć delektowania się ciekawymi widokami nie daje spokoju. Po tych wszystkich eskapadach spotykamy się na speleo konfrontacjach w Podlesicach. Wesoło jest. I szybko chodu stąd, bo sezon narciarski właśnie się rozpoczął.
Bada, bada, bada.